Dzień dobry wszystkim, nazywam się Oleksandr Yeroshkin i dzisiaj będziemy analizować kolejną grę. Tym razem pomiędzy Olesią a Pawłem, gdzie Olesia zdobyła zwycięstwo w postaci osiem i pół punkta, grając czarnymi. Jest to gra z grupy C w sezonie czternastym w internetowej lidze Go. Zatem przejdziemy do samej gry. Jak widzimy z wykresu, to praktycznie od razu po fuseki Olesia, grając jednak tymi <laughs> czarnymi, zdobyła zwycięstwo w postaci w prawie dwudziestu pięciu punktów, nawet więcej w niektórych tam momentach, ale to jest znacząca przewaga na tych poziomach, a może nawet i na dużo niższych. I zostało tylko to u-, utrzymać, powiedzmy, w tym samym. I tu widzimy, był jeden szans, praktycznie jeden szans za białych, żeby wygrać tą grę i odwrócić to całkiem inaczej za siebie i to przeanalizujemy. To jest fajny przypadek, gdzie niby już plus dwadzieścia pięć dla naszego przeciwnika, już niby musimy poddać, a mamy jednak szans, który mogliśmy wykorzystać i wygrać tą grę. To jest interesujące. Dalej to, to, że przeoczyliśmy, to już widać z wykresu, że po prostu wystarczyło wytrzymać presję przeciwnika i tyle, i wygrana. Także moim zdaniem ciekawa gra pod względem wykresu i ciekawa gra sama na planszy. Także przejdziemy do samej gry. Lećmy od samego początku. Dosyć standardowa wymiana. Często nawet też to rzucają, nie odpowiadają, często grają to, często grają gdzie indziej. Także to jest naturalna rozgrywka, no, naturalne teraz fuseki i nic tu ująć, nic dodać. Jeżeli chcemy gdzieś indziej, to jeszcze można do Sansanu na przykład. Ale jest ok. Możemy zagrać tak. Rzeczywiście możemy podejść tu. Ciekawe, że, że teraz Paweł zagrał tak, bo dosyć stare to podejście. Zazwyczaj grają już teraz tak, tak lub jednak grają coś takiego. Także i kontynuują to standardowo Joseki, ale tak to jednak rzadko grają teraz. Tym bardziej, że na takich poziomach może, możliwe, że to jest ten, ten ruch, który prosi się do zmiany. No ale dalej to gramy książkowo, zazwyczaj tu jednak książkowo grana jest Sansan i wtedy jest wybór jednak w tą stronę i możliwe, że takie Joseki, ale no czarne wybrali ten ruch. Ciekawy bardzo ruch, przez to, że rzadko jest widziany, ale prawdopodobnie mocno zaskoczył przeciwnika. Także gramy tu, tu i tak. Jest w miarę ok, chociaż ja by teraz za, za białe by wybrałem jednak by ten ruch i próbowałbym pobawić się w cięcie. To znaczy wybrać takie Joseki nie jest w zasadzie bardzo popularnym, ale to jest normalne, kiedy mamy ten kamień po prawej stronie. Także czemu nie? Dalej zazwyczaj grają, jeżeli według Josek to grają tak, ale no nie wiem, czy to nie byłoby nawet za białych, przez to, że jeżeli coś takiego zagramy, to czarny ma no naprawdę, no może nie dużo a akurat kłopoty, ale jednak te kłopoty są i można rozegrać tak, mamy jakieś tam słabe grupy. No ciekawe rozwiązanie, ja by, ja by jednak w tą ścieżkę poszedłem, ale na pewno nie tak. To jest jakoś zbyt łagodnie dla czarnych. Czarny dostaje to, co on tak naprawdę chce. I punktowo nie wygląda to nie wiadomo jakie powiedzmy perspektywy, czy nie wiadomo ile wygrywamy, ale ze względu tego taktycznego, gdzie ten kamień tu jest wysoki, ten akurat, i po przeciwnej stronie jest ściana, to wygląda na to, że zaraz <laughs> będzie mojo, bardzo duże mojo. I moim zdaniem, no, ten wybór Joseki jest bardziej za czarnych, niż za białych. Stąd kolejny ruch, który zobaczyliśmy już ten, jest naturalny. Możemy tak zagrać. Oczywiście mm, może dorzucę porcję do przemyślenia, czy tam ruch do przemyślenia, że jeśli jest takie rozwinięcie, możemy jeszcze w to docisnąć ten kształt, mocniejszy go zrobić, ale oczywiście jest ok, możemy tak zagrać, nic, nic się nie stało. Dalej mamy tak, tak, hmm. Znowu ten skok, chociaż zazwyczaj, już to zmarzemy, zazwyczaj gramy tak. I albo coś takiego, żeby jednak zabierać te punkty w terenie, o, punkty w narożniku, albo może tak pociąć, może tu. No zazwyczaj tego skoku, no rzadko robię taki skok. To jest już drugi skok w tej grze, kiedy mówię, że naprawdę to nie jest no, dobry skok. Stąd, stąd czarny może nawet spokojnie zamknąć tu, chociaż uważam, że czemu nie, możemy poatakować. Tym bardziej, że znowu zakładając to, że tu jest ściana, tu jest też mm, praktycznie niedługo też będzie moc, także mogliśmy zbudować bardzo poważne mojo o, w tej części gry. Także w, pod tym względem ten ruch, no wydaje mi się dosyć pasywnym. Nie traci on na punktach, ale on jest dosyć pasywny, stąd ja by go nie wybrałem. I teraz znowu mamy podobne joseki, gdzie już czarny jednak tak gra, chociaż nie kontynuuje dalej, bo tu aż, aż, aż prosi się jednak zagrać, a w tym przypadku tu, no bo teraz ten kamień jest jeszcze bliżej niż w przypadku z góry. Także no musimy tu ciąć. Jest, jest takie joseki, czemu z niego nie skorzystać, nie wiem, bo jak będzie takie wydłużenie, zabierzemy, jak będzie taki ruch, to, to tylko wszystko za nas, bo ja nie wiem, co dalej robić białemu. Naprawdę to słabo wygląda. Także po moim zdaniem trzeba ciąć, bo ten po prostu jest za prosty i tak jak niby prezent dajemy <laughs> białemu, że wszystko jest dobrze, okej, dogrywamy jakieś tam tereny, ale no jest mało.
Ten ruch może odrobinę overplay, bo wypadałoby tu zamknąć tę dziurę. Powiedzmy takim ruchem, może jakimś podobnym, ale wy, wypadałoby zamknąć, na pewno. Ten ruch, może nie jest to błąd, czy z jakiejś perspektywy niedobry ruch, tylko czarny może odpowiedzieć tak i będzie zupełnie inaczej, bo czarny wyjdzie z tego w sentę i spróbuje się pociąć, a jak nie odpowiemy, to prawdopodobnie no, po prostu ulepszyliśmy kształt przeciwniku. Jak zagramy tak, no to prawdopodobnie dostaniemy tą odpowiedź, ale znowu nie wiem, czy taka wymiana jest dobra w tym momencie za o, białych, tak. Także mm, nie wiem, czy ten ruch jest ok, bo teraz oddajemy sentę i teraz tak może białe zagrać w innym miejscu, chociaż ja by startowałem prawdopodobnie z tego, jeżeli chcemy na, na tej bandzie coś zrobić, to prawdopodobnie z takiej inwazji by startowałem i teraz jeżeli czarny tak, to możemy przeżyć w narożniku i super, wydaje mi się, to też by akceptowaliśmy. Jeżeli graliby nam tak, to cross cut i walczyć, bo jeżeli zagrają nam tak, to znowu możemy tu powiedzmy powalczyć z narożnikiem i prawdopodobnie nawet przeżyć, bo byłoby coś takiego, już widzimy, że prawie jesteśmy w okolicach życia. Także znowu jest problem. Jeżeli jednak zam- zamkną czarne ten narożnik powiedzmy od innej strony, powiedzmy wybierzmy może nie ten, może ten, e, troszeczkę lepszy ruch, to i tak będzie tak, trzeba prawdopodobnie zamknąć jakoś i tak będzie skok. Ja by zacząłem od tego narożnika, jest całkiem fajny, fajny ruch, mo mo możemy nad tym pomyśleć, także czemu nie? Ten ruch oznacza tylko przeciwniku to, że on może jakoś na to zareagować inaczej czym w grze, bo ten ruch jest, no nawet Katago widzi, że to jest półtora punkta błąd, ale ze względu taktycznego po prostu dajemy białemu wszystko, co on chce. On chciał zainwadować, później zagrać gdzie indziej i tak dalej. Ten ruch nie buduje nam dużo terenu. Moim zdaniem możemy zagrać tu spokojnie. W końcu dograć ten Sansan. Mogliśmy tu zagrać i budować tereny. Również mogliśmy atakować z daleka i już patrzeć na ten ruch lub jakieś podobne. No ale trzeba się otworzyć na ten środek. Na pewno ten środek lub jakiś jeszcze nierozegrany narożnik jest bardzo, bardzo ważny. Także pod tym względem czemu nie? Jeżeli już zagrali tak, to no tu ciężko stwierdzić, co teraz grać za białego, bo można oczywiście skoczyć do góry, ale ja by skoczyłem w bok, budując jeszcze możliwe, że nawet nie to, że <laughs> życia, ale jakieś punkty na pewno by odbierają, odbieraliśmy, a może jednak wykorzystać ten ruch znowu, albo jednak powiązać ten skok może nawet Z takim, żeby zagrać tu, żeby trochę poatakować. To jest ciężka decyzja, jak tu skoczyć, ale ja bym wybrałbym jednak zbudowanie się jakiejś tam przestrzeni, jakiejś tam punktacji. Pod tym względem, jeżeli popatrzymy na ten ruch, to wydaje mi się on troszeczkę za późno, bo tu biały spokojnie domyka i jest wszystko dobrze. I teraz dopiero robią się jakieś tam problemy. To znaczy, że czarny mógł po pociąć to. Nie wiem dlaczego nie pocięliśmy. Nie wiem dlaczego. Możliwe, że ocenialiśmy, że to zagrają nam tu, ale to przecież jest dobrze. Jeżeli nam zagrają tak, to my tu się tu wydłużymy. Jeżeli tak, to my zrobimy Atari. Jest w miarę okej. Rozwaliliśmy tą całą ścianę. Także moim zdaniem trzeba zrobić Atari. Jeżeli zagrali tak, to też jest kłopoty. Także Atari jest wymuszone, a takie wydłużenie jest po prostu zamykamy bardzo dobrze wszystko za białych, tak? I w końcu białe zaczynają mieć przewagę w tej grze, ale nie na długo niestety, nie na długo i bardzo dużo straciliśmy, możliwe nawet przez ten ruch. Bo wystarczyłoby nam połączyć to wszystko i, i zaakceptować, czy tam zaliczyć te trzy kamienie do słabych i grać dalej, atakując te trzy kamienie. W tym przypadku zaliczamy, że to my jesteśmy słabi, a przeciwnik jest o wiele silniejszy i on nas zaczyna atakować. Także to jest zła decyzja i z tego będzie dalej nam ciężko wyjść, bo nawet gramy dosyć dobre ruchy, ale naprawdę nam ciężko wyjść, bo już nas rozcięli i nawet grając powiedzmy ruchy, które proponuje nam A I, i tak jesteśmy no tak zniesmaczeni tym wszystkim, że niby biały jeszcze da radę tu przeżyć i nawet znalazł jedną z najlepszych sekwencji, którą tu można odnaleźć. Jedynie, że czarny dla czegoś zabija tak, a nie tak. I po tym ruchu ciężko teraz znaleźć, jak tym przeżyć. Prawdopodobnie można tu wydłużyć się, ale na pewno mamy taki ruch. Możliwe, że białe zagra tu, ale na pewno mamy taki ruch, tak? Możliwe, że zagrają nam tu, ale na pewno możemy to znowu zamknąć nawet spokojnie, bo jeżeli zamkną, to my też zamkniemy. Dalej jak nam zagrają tak, no to jesteśmy coraz bliżej życia, ale na razie tego <laughs> życia nie widać, tak? Niestety, ale nie widać. I możliwe, że po takim ruchu już każdy zobaczy, ok, dobra, żyje, tylko jest jeden niuans w tym, że jeżeli to nawet przeżyje w taki sposób, a nie inny, to w przyszłości można te kamienie zabrać. Oczywiście tu najpierw zrobić wymianę, a później w przyszłości może te kamienie zabrać. Jedynie, że znowu stoi to. Także de facto czarny mógł to pocisnąć o wiele lepiej i dlaczegoś tego nie zrobiliśmy w grze. Dlaczegoś nie zrobiliśmy o wiele silniejszy ruch, bo ten ruch wymusza jednak liczenie. Ten ruch nie wymusza liczenia. Tu po prostu biały sobie gra, spokojnie przeżył i tyle.
Także moim zdaniem zrobiliśmy błąd taki taktyczny. Tu zagrajmy i spróbujmy z tego wycisnąć więcej. Pod względem tego tu już prawdopodobnie nie mam zdania. No i dalej mamy kolejny. Kolejny atak. Kolejny atak Olesi, Olesi. I teraz jest to ważne bardzo precyzyjnie liczyć. Przez to, że po tym ruchu, jak zagrali nam tak, to jest fajny ruch. Następnie biały musi zagrać prawdopodobnie tak, żeby tym wszystkim ucieknąć, inaczej będzie problem. Inaczej będzie to, co było w grze i teraz nawet jeżeli zagrałem na tak, to znowu będzie problem. Stąd, jeżeli nam zrobią Atari, prawdopodobnie trzeba oddać ten jeden kamień i próbować ratować to w jakiś taki sposób. Innego wyjścia nie mamy. I jeżeli tym przeżyjemy, to będzie super, jeżeli umrzemy, to przegramy grę. A my wybraliśmy sposób, który tak naprawdę sam zabije to wszystko. Dostaje ścianą, która jest z dziurami i próbujemy teraz nadrobić to wszystko w innym miejscu. I to wydaje mi się największy problem, że w ogóle nie zaniedbaliśmy te kamienie. I teraz, jeżeli popatrzymy na sytuację, no to przecież widać, że przegrywamy i bardzo mocno. Bardzo mocno przegrywamy tylko pod tym względem, że całość terenu z dołu nie zabrać. A u białych jeszcze można nabrudzić, tak? A chodzi mi o to, że po pierwsze, czarny może spokojnie sobie budować teren w centrum, chociaż moim zdaniem to jest troszeczkę <laughs> za wcześnie my tu poszliśmy, bo można o wiele lepsze rzeczy teraz robić z narożnikiem, to znaczy zagrać tak i zabrać ten narożnik, a on jest całkiem spory. I po zabraniu tego narożnika już od razu widać, że coś jest nie tak i jednak czarny wygrywa. Albo jeżeli chcemy zaistnieć w środku, no to ciąć, to na pewno trzeba ciąć i próbować to wszystko e, zniwelować w taki, a nie inny sposób. Jednak to są dziury, które można wykorzystać. Także ten ruch sam w sobie jest mega, mega no pasywny. Niby dajemy przeciwniku zrobić to, co on chce. I tu dlaczegoś biały gra tak, a nie zamyka dziurę. Wydaje mi się, że trzeba zamykać dziurę, póki, póki na to jest szans. Ale próbujemy coś takiego, próbujemy też przeżyć z tym wszystkim. Chociaż mi się wydaje, że musieliśmy tym przeżyć tylko przez to, że zagraliśmy tak. I stąd straciliśmy centy i wydaje mi się, że zabieranie sześciu punktów nie jest aż takie duże. I znowu nam straciliśmy przez to de facto narożnik, gdzie no, całkiem elegancko czarny próbuje przeżyć, chociaż moim zdaniem, że teraz trzeba zamiast tego było ruchu zagrać jednak ten. I w tym momencie wydaje mi się, że nawet całkiem dobrze tu stoimy i można tu postawić na ko, a ten ruch byłby nam no, powiedzmy groźbą, nie? Teraz to nie będzie groźbą, ale stawiamy taką pozycję, żyjemy. Nie wiem, na ile to jest pozycja lepsza przez to, że De facto teraz można byłoby... Hmm, chwila, moment, muszę policzyć. Chociaż nie można zabić, jedynie, że tracimy sentę i... No nie wiem, na ile to jest lepsze. Możliwe, że... Dobrze, może, może ja już ze zmęczenia, powiedzmy, takiego e, w liczeniu nie zauważyłem, że to żyje, chociaż to naprawdę jest dosyć proste, jedynie, że no zakładałem, że po prostu chcemy tu więcej terenu ugryźć. Ale dobrze, dobrze, zrobiliśmy tak, a nie inaczej i jest ok. O, nic się nie staje i lecimy dalej. Jeżeli popatrzymy dalej na ten ruch, no to de facto próbujemy teraz nie dać terenu białemu w ogóle w tym środku. I dalej poszło, no poszła rozgrywka dosyć standardowa, mamy mnóstwo terenu, możemy sobie pozwolić. Jedynie, że trochę jestem zdziwiony, że czarny pozwala siebie otoczyć. I, i biały sobie otacza, otacza, otacza i w efekcie odcina te wszystkie kamienie. Moim zdaniem nie musimy na to wszystko pozwalać i nawet tu, dlaczego tak? Możemy nawet tak, możemy tak zagrać. Budujmy tu teren, łączymy te wszystkie kamienie, nie ma problemu, dogrywamy grę, koniec gry. Wygrana. Teraz de facto sami tworzymy sobie problemy, gdzie prawie nie przegraliśmy, bo tu biały zagrał fajny ruch, gdzie my też znaleźliśmy dobrą odpowiedź, ale w jednym momencie robi czarny błąd. Gra minus dwadzieścia trzy punkty. I biały niestety tego nie zauważa. Tu chodzi o to, że gdyby zagraliśmy tak, to dobrze, <laughs> to mnie troszeczkę zmyliło, zagram w innym miejscu. Gdyby zagraliśmy tak, to de facto teraz nie ma dużej, powiedzmy, kontynuacji, teraz czarnej, dobrej kontynuacji to znaczy. Jeżeli czarny zagra tak, no to przecież zabierzemy te kamienie. Niestety, ale tak będzie. I nic z tym czarny nie zrobi. Także w efekcie czarny nie może połączyć się teraz i jakimś cudem zabierać te wszystkie kamienie. Także musi czarny wymyślić inny ruch. A co tak naprawdę możemy wymyślić? Jedynie co możemy teraz wymyślić to... Hmm, może, możliwe, że tak. Powiedzmy, albo cięcie. Wydaje mi się, że cięcie byłoby, powiedzmy, atrak- atrakcyjniejsze, ale biały może zagrać tak. Jeżeli czarny zagra tu, no to my zagramy tu. Już my jesteśmy połączeni. Już te kamienie nie oddaliśmy. A to, co było w grze, że oddaliśmy te kamienie. Tylko czarny zbije. Powiedzmy. A my zrobimy tak, żeby jeszcze, jeszcze powiedzmy połączyć się i wszystko było ok. Tylko jeżeli zauważymy, popatrzymy na tą sytuację tak z grubsza, z daleka, to de facto, jeżeli tu, tu, tu zaliczamy, to wszystko to jest otoczone. Jeżeli to jest otoczona grupa, no to ona musi mieć oczy, żeby żyć. A niestety teraz ona nie ma oczu.
Dlatego można było całkowicie odwrócić sytuację. To nie byłoby plus sześć. Mi się wydaje, że to byłoby plus dwadzieścia, jak nie więcej. Bo ja jak próbowałem policzyć, to ja nie znalazłem jednego dobrego ruchu, który tu wszystko to zrobi. Bo na każdy ruch czarnego jest kolejny ruch białego. Na każdy taki ruch ma kolejne, mamy kolejne ruchy białego i tyle. Zagramy tak, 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 tak. Też nie mamy tu żadnego problemu. Także de facto no jest duży problem. Jest duży problem z życiem tym wszystkim. I poradzić z tym nie wiem jak. I moim zdaniem to jest przeoczenie białego, żeby, że my nie wygraliśmy, ale również jest przeoczenie czarnego, dlaczego do tego doprowadziliśmy, dlaczego nie zagraliśmy tak i mieliśmy to wszystko z głowy i święty spokój. Także jest dziwna kontynuacja za czarnych, dlaczego tak zagraliśmy i później miał biały szans na to, żeby wygrać tą grę, nieskorzystany i dalej to wszystko prosto, e, cała gra no, dosyć była spokojna, stabilna i nic już z tym nie dało się zrobić. Prosto nie dało się nic zrobić, tak, może nawet nadrobiliśmy niektóre rzeczy całkiem dobrze i nadrabialiśmy wiosę, na ile to jest było możliwe, bo tu moja uwaga tak, że trzeba tak po, mocno popracować nad tym, jak my jednak patrzymy na tą wszystkie sytuacje, ale de facto, jeżeli tak popatrzeć, to gra się skończyła tu. Tu troszeczkę dużo szansów dali, czy tam dużo wolności dali białemu. Mogło to skończyć by przegraną, to znaczy tu, ale po tym jak biały to nie zauważył, to i tak to wszystko toczyło się w takim względem, a nie innym, że to po prostu dalej wygrywano. Także bardzo trzeba mocno skupić się na tym, jak walczymy. W niektórych przypadkach, tak jak tu, no nie możemy tak oddać. Za, za dużo oddajemy tych punktów, tak? Musimy jakoś pomyśleć, może inaczej, może, może już od razu stwierdzić, że w ogóle tu ten ruch nie jest potrzebny, czy tam powiedzmy odpowiedź na ten ruch nie jest potrzebna, może tak zagrać. I w efekcie korzystać z tego, co, no, co jest, analizować nasz kształt teraz, bo cięcie tu nie jest groźne, cięcie tu jest o wiele groźniejsze, bo nas tną na dwie słabe grupy dosyć mocne. Także na to trzeba zwrócić uwagę. Czarnym, no ja by zwróciłem czarnym uwagę tylko na to, że jeżeli już mamy ścianę, to warto z nią skorzystać i jakoś poatakować mocniej, także możemy tu otwierać jednak powiedzmy takie rzeczy. A po drugie możemy korzystać z tego, że możemy to wyganiać jakoś do środku, to co pokazywałem. Plus również możemy Jednak poświęcać więcej energii czy więcej skupienia na to, że jeżeli wygrywamy, to znaczy trzeba policzyć punkty. Jeżeli wygrywamy, no to zamykać ostatnie swoje dziury. Nie trzeba tu w zasadzie walczyć za, powiedzmy, ten ruch, jeżeli mamy podobny gdzieś tu. Podobny, bardzo podobny w punktacjach. Dlaczego nie zagrać go, jeżeli możemy? Rozumiem, że ten jest duży, ale i tak i tak wygramy, tylko tak będzie nam spokojnie. Jeżeli zagramy tak, po prostu będzie spokojnie. Jak widzimy, nawet punktacja wzrasta. I po prostu będzie spokojnie, więcej nawet terenu tu zdobywamy, bo nasz, nasza, tu, nasz ten obszar jest o wiele większy niż ten obszar białego i po prostu wygrać tą grę. Także czarnym życzę stabilności, kiedy, kiedy wygrywamy, a tu trzeba bardziej zrozumieć, że już wygrywamy i na sporo punktów. No a białym jednak skupienie na tym, że niektóre rzeczy nie możemy pozwolić. Nawet jak widzimy, że trzeba zamknąć, to są bardziej pilniejsze ruchy, na które trzeba zwrócić uwagę i tyle. I byłoby o wiele łatwiej grać. Także mam nadzieję, że taka moja analiza Wam się podobała i zapraszam do kolejnych odcinków.